Cześć, mówi do Was Simplex z podcastu MKwadrat i chciałem Was wszystkich serdecznie zaprosić do wzięcia udziału w naszej corocznej ankiecie, głosowaniu, podsumowaniu roku 2023 przez naszych słuchaczy. W zeszłym roku w ankiecie wzięło udział 206 osób. Byłoby super, gdyby w tym roku udało się więcej głosów zebrać, bo to jest dla nas taki wskaźnik tego, ilu mamy takich prawdziwych true fanów, takich słuchaczy, którzy chcą się dla nas poświęcić i poświęcić swój czas i wypełnić tę ankietę. No to nam naprawdę dużo daje. Ankieta będzie trwała od poniedziałku 4 grudnia do końca roku i potem mam nadzieję, że w styczniu, być może w lutym. Nie chcę się deklarować jakoś bardzo na jakiś termin, bo wiecie, ja mam ogólnie problem z dotrzymywaniem tych terminów, co wiedzą wszyscy, którzy brali udział w konkursie z The Invincible. Styczeń, luty chcemy potem zrobić omówienie. Wśród osób, które wezmą udział w tym głosowaniu, wypełnią ankietę, rozlosujemy 200 kluczy, może więcej, ale 200 to takie minimum kluczy Steam na gry na Steamie. Będą to zarówno gry VR, jak i gry naleśnikowe. W tym roku już nie rozdajemy niestety gier fizycznych, pudełkowych, bo jest w tym bardzo dużo zabawy. Mam nadzieję, że was to nie zniechęci, bo myślę, że nikt albo prawie nikt nie brał udziału w tej ankiecie po to, żeby wygrać gierkę, tylko bardziej po to, żeby właśnie dać nam znać, co myśli o podcaście, jakie były jego ulubione gry, rozczarowania z zeszłego roku i tak dalej. Dobrze, to teraz tak szybko wam pokażę tę ankietę. Link oczywiście będzie gdzieś w opisie, a osoby, które słuchają tego wersji audio, mogą po prostu sobie zacząć przeglądać tę ankietę i będą widziały to, co ja opisuję. W wersji wideo oczywiście będę pokazywał wam ekran. Tak, ankieta jest podzielona na sekcje. Na samym początku prosimy was o podanie jakiegoś nika, ksywki, imienia, żeby można było was pozdrowić albo przeczytać autora najlepszych odpowiedzi. To jest jedyne chyba wymagane pole w tym momencie, tak naprawdę. Pole adres e-mail jest nieobowiązkowe. Wypełnijcie je, jeśli chcecie wziąć udział w losowaniu gier. Poniżej jest pytanie dotyczące losowania gier. Można zaznaczyć, że chce się wziąć udział w losowaniu klucza na grę naleśnikową albo na grę VR, z tym, że wybranie opcji VR nie gwarantuje otrzymania gry VR, bo jak nam się skończą gry VR, to po prostu będzie można dostać grę naleśnikową. Kolejna sekcja to jest sekcja naleśnikowa. Najlepsza gra naleśnikowa AAA, czyli wiecie, te takie większe gierki, na przykład Dave the Diver, hahaha. Jest dużo gier, Rudy tutaj z dużym poświęceniem wypisał bardzo dużo gier. Oczywiście gier wychodzi masa, więc jeśli uważacie, że brakuje tu jakiejś gry, to po prostu dodajcie ją tutaj. Będziemy mieli z tego trochę więcej roboty, ale jak najbardziej jeśli uważacie, że czegoś tutaj brakuje, to wpisujcie. Najlepszy indyk też oczywiście to jest tylko mały promil gier, które wyszły w tym roku. Najlepszy remaster, remake, port, tu jest do wyboru jedna opcja, bo tutaj zapomniałem powiedzieć, że w przypadku tych, gdzie jest dużo do wyboru opcji, to są trzy odpowiedzi. Możecie wybrać maksymalnie trzy, może być jedna, dwie lub trzy, nie wybierajcie więcej. Będziemy takie głosy po prostu odrzucać, no bo musimy mieć jakiś porządek. Tak, najbardziej oczekiwana gra roku 2024, naleśnikowa. Też sporo jest tych odpowiedzi. Tutaj już nie ma podziału na indyki i na i na naleśniki, znaczy na indyki na AA. Kolejna sekcja, ważne wydarzenia, rozczarowania, fuck-upy, najważniejsze wydarzenia roku 2023, można podać swoje, największy fuck-up, największe rozczarowanie growe, trochę tutaj gierek wpisałem, dla mnie oczywiście Redfall, wiadomo. Tu jest sekcja VR i tutaj, słuchajcie, jeśli was VR nie interesuje, to totalnie nie wypełniajcie tej sekcji. Nie ma sensu, żebyście tutaj wpisywali cokolwiek, bo potem się to tak kończy, że Hitman 3 na Steamie został najlepszą grą VR któregoś tam roku, bo gracze, którzy nie mają pojęcia o VR-ze, głosowali w tej kategorii. Widzieli po prostu znany tytuł i zagłosowali. W tym roku też pewnie jakaś gra, która nie powinna wygrać, wygra w Steam Awards. I nawet powiem wam szczerze, że nawet nie chcę, żebyście wypełniali sekcję VR, jeśli was VR nie interesuje, bo to jest dla nas doskonały wskaźnik tego, ile osób interesuje się VR-em. Więc my, widząc, jaki procent ludzi wypełniło sekcję VR, widzimy, jaki procent naszych słuchaczy, oczywiście wiadomo, że procent tylko słuchaczy, którzy, nie wszystkich, tylko tych, którzy wypełnili ankietę, ale jest to nadal jakaś informacja, jaki procent słuchaczy interesuje się VR-em, a jaki się nie interesuje. Obstawiam tak na oko, że pewnie jakieś 20-30% interesuje się VR-em, może 50% przy dobrych wiatrach, a reszta nie. No, zobaczymy, czy moje prognozy się sprawdzą. Ponieważ PSVR 2 jest platformą, na którą jest generalnie najwięcej gier na wyłączność, bo na Questa 2 i na PC VR prawie nie ma gier na wyłączność, to ja postanowiłem dodać taką kategorię, żeby osoby grające na PSVR 2 mogły też tutaj się wyżyć w tej kategorii. Wydaje mi się, że wszystkie najważniejsze eksy wymieniłem. Nawet takie gry, które nie są eksem, ale wersja na PSVR 2 jest najlepsza. I to jest na przykład Song in the Smoke Rekindled i Tales from Galaxy's Edge Enhanced Edition. Te gry są na inne platformy, ale mają najlepsze, bezapelacyjnie mają najlepsze wersje na PSVR 2, więc je tutaj umieściłem. Ale jeśli jest jeszcze jakiś inny eks waszym zdaniem, to który istnieje, ja go pominąłem, to albo jeśli wiecie, że jakaś gra, która wyszła w tym roku, ma najlepszą możliwą wersję na PSVR 2, to też możecie ją tutaj sobie umieścić. Jest najlepszy mod w VR 2023 i nie ma tutaj tego moda Preydoga z Injectora Unreal Engine, dlatego że on jeszcze nie wyszedł. On ma wyjść do końca roku, chociaż ja w to troszkę nie wierzę, bo nie wiem, już jest kurczę grudzień, a mod dalej nie ma. Ale jeśli wyjdzie, to myślę, że on powinien wygrać bezapelacyjnie te kategorie i to tak wiecie, w przedbiegach. No ale zobaczymy. Najbardziej oczekiwane gry VR przyszłego roku, najlepsze gogle VR, tutaj nie te, które macie, tylko te, które uważacie za najlepsze. Kolejne pytanko to jakie gogle VR posiadasz? Pierwsza opcja jest dla Lagiego Luka, pozdrawiamy. Możecie wybrać więcej niż jedną opcję. Ja tutaj to pogrupowałem, żeby się już nie rozdrabiać, wiecie, na 20 modeli, to mniej więcej to pogrupowałem w takie sensowne grupki, na przykład Oculus Rift albo Rift, Rift S, MetaQuest 2 3, Pico Neo 3, Pico 4, Pimaxy pogrupowałem, wszystkie gogle Windows Mixed Reality, takie jak Samsung Odyssey, HP Reverb, Dell Visor, inne takie, HTC Vive też miało ileś tam modeli, no i osobno Valve Index. Jeśli chcecie, to możecie na przykład zaznaczyć, nie wiem, HTC Vive. Jak macie na przykład Cosmosa, to tu możecie zaznaczyć drugą opcję Other i dopisać, jaki dokładnie model. Ale to nie jest jakieś super istotne. Chcieliśmy po prostu mniej więcej wiedzieć, w jakich zbiorach macie gogle. I jest też pytanie o waszym zdaniem najlepsze gogle VR w roku 2023. Ja tutaj postarałem się wybrać mniej więcej takie w miarę aktualne, najnowsze gogle, najbardziej popularne, nie licząc Questa Pro, haha. Też dodałem Valve Index, bo ja je mam osobiście, uważam, że nadal one są niezłymi goglami, ale oczywiście nadal możecie sobie zaznaczyć tu Other i wpisać coś innego. Jest też pytanie, czy VR umiera, jak co roku tradycyjnie. Tym razem dodałem jeszcze trzecią odpowiedź, nie, ale PC VR trochę tak. I to jest w sumie odpowiedź, którą ja bym wybrał. No i pytania do społeczności, jaki słuchasz podcastów. Tutaj też wymieniliśmy tylko garstkę polskich podcastów o grach. Można dodawać swoje, można dodawać zagraniczne. Mam nadzieję, że się nie obrazi, jeśli tutaj nie było na tej liście. Ta lista nie jest absolutnie wyczerpująca, po prostu to są podcasty, których ja słucham albo o których słyszałem. Jeśli o którymś słyszałem, no to sorry. Feedback, tak jak mówiłem, to jest dla nas najważniejsza część. Jeśli mielibyście wypełnić jedną opcję w tej ankiecie, to chciałbym, żeby to było to. Zależy nam na szczerym feedbacku, zarówno pozytywnym, jak i negatywnym. W przypadku negatywnego, jeśli chcecie, żeby ten feedback został przez nas wzięty pod uwagę, to po prostu napiszcie to w sposób neutralny, bez hejtu, bez złośliwości, bez, nie wiem, jakiejś agresji, wulgarności. Po prostu nawet jak coś was bardzo boli, to jeśli napiszecie to w sposób spokojny i wyważony, to jest większa szansa, że my sobie to weźmiemy do serca. Bardzo nam zależy, żeby poznać wasze opinie na temat podcastu. Oczywiście też nas możecie chwalić. Pozytywny feedback jest dla nas paliwem, które nas zachęca do tego, żeby ten podcast dalej ciągnąć. My ten podcast nagrywamy hobbystycznie, nie zarabiamy na nim żadnych kokosów, może nie tracimy, ale raczej wiele zysków z tego nie ma, ale to też nie o to chodzi. Nie robimy tego dla pieniędzy jak najbardziej, więc gdybyśmy to robili dla pieniędzy, to byśmy dawno przestali. Jest to dla nas hobby, jest to dla nas jakaś tam forma spędzania czasu, jest to też jakiś sposób na to, żeby wyjeżdżać na różne imprezy, spotykać się z ludźmi. Dzięki temu, że mamy podcast, mamy akredytację na różne imprezy, takie jak Betrayal Dragons, czy Pixel Heaven, czy PGA. Dostajemy czasem klucze od deweloperów, ale kokosów z tego nie ma, bo VR nikogo. Podcastów jest bardzo dużo, jest duża konkurencja, każdy z nas ma swoją własną pracę, jakieś życie prywatne, obowiązki, żony, konkubiny i tak dalej. Dzieci chyba jeszcze nikt nie ma, przynajmniej ja nic nie wiem, więc dlatego też potrzebujemy takiego naładowania, wiecie, takiego naładowania akumulatorów na następny rok, żeby widzieć, że jest sens to robić, że nas ludzie słuchają, ktoś czeka na kolejny odcinek i się cieszy, że on powstał. Pytanie, jakiego gościa chciałeś zobaczyć w podcaście? To pytanie, nie chcę, żeby to pytanie było w jakiś sposób obowiązujące, w sensie takim, że z moich doświadczeń wynika, że z gośćmi jest dużo problemów. Goście często mają jakiś kiepski sprzęt audio, przez który potem podcast źle brzmi albo trzeba go obrabiać. Goście potrafią odmówić w ostatnim momencie wystąpienia. No są różne problemy z gośćmi i po prostu wiadomo, że staramy się jakichś fajnych gości zaprosić za jakiś czas, ale no przez te problemy czasami naprawdę się człowiekowi nie chce. Ale jak najbardziej jesteśmy ciekawi, co tu jeszcze wymyślicie.
Tutaj pytanie, które trochę się dubluje z tym e-mailem z początku, ale ten e-mail na początku ankiety służył do wysyłania wam kluczy do gier, a tutaj namiary, jakie na siebie zostawicie, są dla osób, które chcą na przykład u nas się pojawić w podcaście, wystąpić jako gość. I mimo że jest tutaj taka pozycja, to tak naprawdę, jeśli rzeczywiście wam zależy na pojawieniu się w podcaście, chyba najlepiej będzie, jeśli po prostu się do nas odezwiecie. Wiecie, jest masa sposobów. Jest e-mail mkwadratpodcast@gmail.com, jest grupa na Discordzie, jest grupa na Facebooku, Messenger, także jest dużo sposobów, żeby się z nami skontaktować, więc jeśli chcecie się pojawić w podcaście, to po prostu się z nami skontaktujcie. No i ostatnie pytanie to jest pytanie do AŁA, AMA, wiecie, Ask Us Anything, jest nas pięciu, więc nazwałem to AŁA, żeby było trochę inaczej. Generalnie mamy mało pytań tam, gdzie prosiliśmy was o zostawienie tych pytań w Discordzie i grupie facebookowej, więc postanowiliśmy przedłużyć fazę zadawania pytań i dodać pytanie do ankiety, żeby więcej osób miało szansę zostawić swoje pytanie i potem raczej bliżej pewnie końca stycznia, początku lutego zrobimy to AMA, gdzie przeczytamy pytania i odpowiemy na nie. No i to jest cała ankieta. Jeszcze raz chciałem serdecznie was zaprosić do wypełnienia tej ankiety. Jest to dla nas naprawdę ważne, jeśli chcecie, żeby ten podcast dalej istniał i nam zależy na jego dalszym rozwoju i na tym, żebyśmy mieli energię i chęć do dalszego nagrywania go, to bardzo was proszę, zostawcie swój głos, oddajcie głos. Wystarczy nawet, że napiszecie tylko feedback i to już będzie dla nas dużo. Nie musicie wypełniać tych innych pól. Oczywiście fajnie, jak to zrobicie, ale najważniejsze dla mnie przynajmniej pole to jest to. No także zapraszam was do wypełnienia ankiety, czekamy na odpowiedzi, ankieta trwa do końca roku. No i to tyle ode mnie. Mówił do was Simplex z podcastu Kwadrat. Trzymajcie się i na razie.